Słyszałem, że chcesz doświadczyć prawdziwej pracy z ciałem. Ciało sztuka, praktyka jogi, technikioddechowe, medytacja, uwalnianie emocji, relaksacja z handpanem, automasaż. To wszystko leży w zasięgu Twoich możliwości. Tego wszystkiego spróbujesz z dowolnego miejsca na świecie w domu lub poza nim. Twoje ciało, emocje oraz dusza są jednym. Wewnętrzna droga wymaga ciągłej pielęgnacji i wrażliwości. Wymaga także podjęcia decyzji. Tylko Ty możesz wybrać właściwie. Ciało sztuka bowiem to najbardziej kompleksowy kurs pracy z ciałem, który pozwoli Ci przełamać lęk przed tym pierwszym krokiem. To przede wszystkim praktyczny program dla każdego, kto stawia zdrowie na pierwszym miejscu. Oddychanie brzuszne, rozluźnianie przepony, medytacja na stres, badanie środka ciężkości, aż w końcu wyczekany moment na porządny relaks. Ale czy to w ogóle zadziała? Ten kurs obróci Twoje życie do góry nogami. W programie pokażę Ci przede wszystkim praktyczne wskazówki dotyczące kształcenia bezpiecznego samorozwoju. Platforma, do której otrzymujesz dostęp, składa się z 8 pełnych modułów, po których możesz poruszać się bez najmniejszego ograniczenia. Ty decydujesz, kiedy i gdzie sięgniesz po konkretne zajęcia. Zajęcia natomiast prowadzone są przez doświadczonego nauczyciela jogi, masażystę oraz muzyka. Na swoim koncie mam ponad tysiące wykonanych masaży, setki poprowadzonych zajęć jogi oraz dziesiątki sesji oddechowych i warsztatów ruchowych. Ponadto mnóstwo cudownych koncertów z medytacjami na wstępie, a nawet wydanie płyty muzycznej czy wypuszczenie w świat teledysku. Umiejętne uczenie się odpoczywania to proces tak samo istotny jak faza ćwiczeń. Kluczem jest odpuścić kontrolę i tak po prostu dać się uwolnić wewnętrznemu dziecku, bo w tej całej powadze potrzebujemy sporo bezpiecznego ruchu, który funkcjonuje poza utartym szablonem. Zabawa, oddech, ruch, kooperacja ze sobą samą, ze sobą samym, powrót do korzeni. Ale znów, żeby nie brzmiało to zbyt samolubnie, dostajesz dostęp do tajnej społeczności zaangażowanych ludzi, w której odpowiem na wszystkie Twoje pytania. To miejsce dzielenia się wrażeniami oraz serdeczna wymiana tym, co zdarzyło się w trakcie praktyk. Nowe lekcje każdego miesiąca podnoszą poziom Twojej motywacji. Ponadto, jako moi kursanci otrzymujecie ode mnie zniżkę na indywidualne konsultacje online. Brzmi mało przekonująco? Jako uczestnicy pierwszej edycji możecie mieć pewność, że w tak doskonałej cenie jak teraz kurs nie będzie dostępny już nigdy. Niezależnie od tego, czy jesteś osobą, która nigdy nie miała do czynienia z jakąkolwiek formą rozwoju osobistego, czy masz już doświadczenie w jakiejś konkretnej dziedzinie, zawsze znajdziesz coś dla siebie. Coś kojącego, coś ładującego, Niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś dziś, pomyśl, kim pragniesz stać się jutro. Już kilka dni po dołączeniu poczujesz, że w Twoim ciele pojawia się miejsce. Ponadto wisienką na torcie będą medytacje prowadzone z udziałem muzyki handpanowej własnej produkcji. Jeszcze nie było tak obfitego i zróżnicowanego kursu pracy z ciałem. Poczekaj, co? Znowu bolą cię plecy? A daj spokój, do wesela się zagoi.